Once upon a time, in the town of Medford, there lived a man named Jack Frost.
Pewnego razu w niedużym mieście żył człowiek o nazwisku Jack Frost.
All musicians really flaky?
Wszyscy muzycy są tacy roztrzepani?
Yeah.
Tak.
He had a beautiful wife and a loving son, but his job kept him away from home.
Miał piękną żonę i kochającego syna, ale praca zmuszała go do ciągłych podróży.
This.
When you hear harmonicas?
Wiesz, co to jest? Organki.
I got that the morning you were born.
Kupiłem je, kiedy się urodziłeś.
When you play that, no matter where I am, I can hear you.
Gdy na nich zagrasz, usłyszę cię, choćbym był na końcu świata.
Then one night, something happened.
Aż pewnej nocy coś się wydarzyło.
Something terrible
Coś strasznego.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Uspokój się.
I miss him too.
Mnie też go brakuje.
I miss him too.
that turned into something wonderful.
A potem stał się prawdziwy cud.
I'm home.
Jestem w domu.
Charlie, it's me, it's Dad.
Charlie, to ja, tata. Co jest?
So I'm supposed to believe that you're my dad?
Mam uwierzyć, że jesteś moim tatą?
You were the one who played on the magic harmonica.
Zagrałeś na czarodziejskich organkach. Myślałem, że to tylko bajka. Ja też.
Nah, I don't think so.
Co to, to nie.
Dad's the snowman.
Tata zmienił się w bałwana. Kochanie. On myśli, że Jack jest bałwanem.
Charlie's run away with the snowman. Really?
Naprawdę.
What's the snowman look like?
Jak wyglądał ten bałwan?
Three bowls, two stick arms.
Trzy śniegowe kule, ramiona z patyków. Zostaw, to moja gałąź. Krępy, dobrze zbudowany. Uwaga!
Hey,
Schudłem.
thanks for giving me a second chance to be your dad.
Dziękuję, że we mnie uwierzyłeś.
Warner Brothers is proud to present Michael Keaton,
Wytwórnia Warner Brothers Przedstawia Michaela Keatona.
I'm a frozen freak of nature.
Jestem zamrożonym wybrykiem natury.
Kelly Preston,
Kelly Preston? Ani kroku.
She's obviously not talking to me.
Chyba nie mówi do mnie.
Mark Addy, and Joseph Cross in the story of a man who got a second chance to be the world's coolest dad,
Marka Addy i Josepha Crossa w opowieści o człowieku, któremu dano drugą szansę, by stał się najfajniejszym tatą na świecie.
As long as you hold someone in your heart, you can never lose them.
Jeśli zachowasz kogoś w sercu, nigdy go nie stracisz.
Jack Frost.
Jack Frost. Od szesnastego sierpnia na kasetach wideo w serii Warner Brothers. Kino familijne.